Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku z Pokémon GO. I tak, zespół R wrócił i to z większą mocą, bo aktualnie nie dość, że Pokémony mają silniejsze, to jeszcze jest o wiele trudniej złapać takiego. O tym jednak wam powiedziałem wczoraj. Jednak też dodatkowo, jak wielu osób narzekało na ilość właśnie Pokestopów z zespołem R, tak teraz nie powinniście, bo zwiększyli drastycznie ich ilość. I co można było się domyśleć? Oczywiście, tak jak powiedziałem, są silniejsi. O wiele silniejsi. Próbowałem już z nimi walczyć raz. Dwa Squirtle oraz Blastoise pokonały niemalże w pełni moje dwa Mewtwo na levelu czterdziestym oraz Kyogre, trzydziesty ósmy level. Próbujmy teraz, być może odkryjemy nową technikę, jak pokonywać z łatwością właśnie zespół R. Jestem mega ciekaw. Oczywiście kręcąc Pokestopa wywołujemy walkę z nimi. Pierwsza i najważniejsza rzecz. Wszystko zależy od pierwszego tekstu, który nam mówi zespół R. I od niego zależy, jak łatwo nam pójdzie z przeciwnikiem. Looking for more items, they are mine. Now, there nothing past there except our Pokestop. So what brings you here? I właśnie w tym miejscu mamy informację odnośnie tego, jakie Pokemony przeciwnik ma. Zwróćcie uwagę. Grunt, Team Go Rocket, these waters are treacherous. Słowo waters mówi nam o tym, że przeciwnik używa Pokemonów wodnych. Więc oczywiście trawa, jak najbardziej trawa. Nie wolno się sugerować tutaj rekomendowanymi, bo zawsze nam bierze te najsilniejsze, jeśli chodzi o C P, a nie o to tutaj chodzi. Więc sprawdźmy oczywiście tutaj typ grass. Może być, może być, może być. Ta trójeczka. Pamiętajmy oczywiście, że przeciwnik może mieć jakby połączone typy Pokemonów. Jednak sprawdźmy, czy tu jest Squirtle, czy też Marshtomp. W tym przypadku Mudkip. Aktualnie trafiło się na Squirtla, który ma trzy tysiące osiemset dwadzieścia osiem C P. Wybierając Pokemony adekwatne do typu przeciwnika, będzie nam łatwiej. Zwróćcie uwagę, pierwszy tutaj padnie, pierwszy padł zresztą Pokemon. Woda do smoka nie będzie super efektywna, więc jak najbardziej tutaj super ekstra. Przeciwnik może mieć tutaj atak jaki? Jestem ciekaw, czy z Community Day będzie pierwszy, czy też nie. Surf. Czy nie używa przeciwnik żadnych tutaj mm, ataków, które mogą mieć Pokemony z Community Day na dwa hity. Ale dzisiaj gorąco.
Dwa bole dodatkowe, bo aktualnie oczywiście otrzymujemy tutaj bole za ilość Pokemonów, które wytrzymały nam na polu walki. Także definitywnie tutaj będzie wymagana niemalże za każdym razem analiza, jakie Pokemony jakiego typu ma przeciwnik. Dwa bole, bo dwa Pokemony mi zostały, cztery bole łącznie. I przeciwnik jest Squirtlem. dwadzieścia, sto dwadzieścia C P. I z tego co wiadomo jest ciężej je łapać. Na Ekscelencie mam quest na Larvitara. Raczej nie chcę teraz <laughs> jego weryfikować, tutaj swojego talentu do rzucania. I udało mi się za pierwszym razem. Jednak widzieliście obwódkę kółeczko czerwone, a wcześniej było pomarańczowe. Jakie I V na nim? Takie sobie. Jednak z tego co zauważyłem, to czas został. Czyli pół godziny jest na każde występowanie zespołu R na Pokestopie. Jak ostatnio wiecie, oni na czas jednego dnia usunęli z Pokestopów zespół R. I było to spowodowane jednym problemem. A mianowicie, do tej pory było tak, że mogliśmy mm, tradować Pokemony Shadow. I co za tym idzie, dawać zboostowane statystyki do naszych Pokemonów. A co za tym idzie, mogliśmy nawet sięgnąć Pokemona, który ma statystyki siedemnaście, siedemnaście, siedemnaście. Oczywiście jest to fizycznie niemożliwe, ale w momencie, kiedy ktoś miał Lucky Trade'a, to z łatwością mógł tutaj zrobić trade'a na Shadow Pokemonie, by otrzymać przypuśćmy setkę i później oczywiście spiuryfikować, czyli fizycznie wciąż by miał setkę, ale teoretycznie ma Pokemona, który ma wartość co najmniej sto czterdzieści procent, jak nie więcej. Ale wciąż jest to pewna setka przy konkretnych wartościach. Aktualnie oczywiście mityczne Pokemony, jak i też Shadow Pokemony nie można tradować. Nie wiem, czy zauważyliście, ale tutaj Blastoise nie miał wartości C P. To znaczy, że przekroczył on wartość pięciu cyfer, czyli miał C P powyżej dziesięciu tysięcy. <laughs> Wiem, w Pokémon Go jest to niemożliwe przy żadnym Pokemonie, ale prawdopodobnie, z tego co wiem, niektóre osoby przy użyciu telefonów, bardziej nie telefonów, a iPadów lub też innych urządzeń z większym ekranem mają możliwość podglądu, ile C P faktycznie ma taki Pokémon. Napiszcie mi albo podeślijcie screena właśnie, czy tak jest, czy jest to prawda. W pobliżu nie ma nic, z tego co patrzyłem, żadnego teamu R. Raczej dookoła mnie nie ma nic. Ważna kwestia.
Mamy quest. Mamy pierwszy etap. Ewoluuj dwa Pokemony oraz power-upuj pięć razy Pokemona. Mamy Squirtla, chcemy ewoluować, a czemu nie? Dwie ewolucje, Power Up, Purify, Evolve. Wydaje się, cukierki są na takim samym poziomie, więc why not? Nie widzę problemu. Będziemy mieć tutaj po raz pierwszy Pokemona ewoluowanego w wersji Shadow. Także mamy Squirtla, Shadow Squirtla, Shadow e, Wartortla. Kozacko wygląda. I czy chcemy ewoluować? Poświęcę się. <laughs> Blastoise Shadow. sto C P Blastoise. Pamiętajmy jednak, że w momencie, kiedy mamy boost pogodowy, czyli najlepiej tutaj Pokemony wodne łapać przez Shadow przy pogodzie deszczowej. No raczej dzisiaj nie miałem możliwości. Ewolucje były Power-upa. Coś, co chcę power-upować. Czy ten Mewtwo ma Shadow Balla? Nie ma Shadow Balla. Więc popatrzmy teraz na Shadow Balla, ale Mewtwo. Bo oczywiście wpisując samo Shadow, szukając ataku Shadow Ball, nie znajdziemy teraz, bo aktualnie Shadow przejmuje funkcja do znajdywania Pokemonów Shadow. A Mewtwo oczywiście tutaj najwyżej, Power Up, ten ma czterdziesty level. Tak jest. Kolejny Psychic Shadow Ball. Świetnie. I V okropne, ale on nie jest taki, wiecie, na wylocie. Dobra, mamy power upy, super ekstra, quest ukończony. I od razu mówię, nie ma na co się nastawiać, jeśli chodzi o nagrody, bo nie są one aż tak wybujałe jak przypuśćmy za GoFest, ewentualnie za mitycznego Pokemona. Są one normalne jak w przypadku, są one normalne jak w przypadku, powiedzmy, codziennych nagród. Bez szału. Szkoda, że te Pokemony teraz, które oczywiście widnieją na naszym ekranie, oj, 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 brak ekscelenta <laughs> będzie pod rząd, nie są już od razu Shadow. Ale oczywiście dopiero drugi etap pokaże nam pierwsze questy, które wymagają oczywiście stoczenia walki z zespołem R. Pierwszy jest tutaj i kolejnych brak. Także od razu podskoczymy. Kolejna nagroda. Obydwa nie shiny, a mogą być shiny, pamiętajcie. Także tutaj życzę wam szczęścia, jeśli chodzi o shiny. O zdobywanie shiny. tysiąc expa, <laughs> trzy tysiące expa. Sorry, Dusta. tysiąc Dusta. Nie wiem, czy wiecie, ale tyle samo Dusta się otrzymuje za złapanie na dziko. Um, Chimecho. W momencie, kiedy spotkasz Chimecho na dziko, po złapaniu otrzymujesz tysiąc Dusta. Po wizycie jednego z Pokestopów ze Sparkiem spotkaliśmy walkę trenerów i oni należeli do organizacji nazwanej Team Go Rocket. Okazuje się, że Team Go Rocket okrada Yy, przedmioty, które są w Pokestopach. Przy pomocy Pokemonów, które otacza czarna aura. Nazywają się Shadow Pokemonami. Na szczęście wygraliśmy tę walkę i Team Rocket porzuca swoje Pokemony Shadow. Ocal każdego Pokemona Shadow, którego zostawi zespół R. Złap dwa Pokemony Shadow i trzy razy pokonaj zespół R. Nie widzę problemu. Jednak patrzcie, nagrody takie o, sobie, nie? I mamy zespół R po raz kolejny. Ciekawe, jaka walka będzie z jakim Pokemonem. Dalej wodne. Jakoś tak nie chce mi się walczyć cały czas z tymi samymi, ale trzeba walczyć. Dalej trawiaste, tylko pytanie, czy dalej będzie Squirtle, czy będzie tym razem definitywnie Mudkip. Fajnie było zdobyć Mudkipa, ale nie będę narzekał. Sprawdźmy teraz elektryczne Pokemony. Nie zawsze będzie nam pokazywało Pokemona, który jest pierwszy na liście, tylko pokaże nam tutaj Pokemona, który, w sensie typ Pokemona, który jest ostatni najsilniejszy. Także nie zawsze jest to cała, cały team Pokemonów, które oczywiście są tutaj um, tego typu. Także pierwszy może być inny, ale najsilniejszy jest wodny na pewno. Nie w pełni Wartortla. Nie, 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 nie chciałem ataku. Na Blastoisie można było to użyć. Ekscelencik, szkoda, szkoda P R U P-a. W sensie tutaj charge ataka. Charge ataku. Tak jak mówiłem, najsilniejszy jest Blastoise, także nie zależy tutaj od pierwszego Pokemona, tylko od najsilniejszego. Przeciwnik używa ataku Bite, definitywnie, bo szybko reaguje. Także ma atak Bite. Wygraliśmy pierwszą walkę, super ekstra. Ciekawe, jakie I V będzie miał przeciwnik. Zespół R siedem, jeszcze trzy i będzie srebro. Pierwszy Pokémon, jak widzimy teraz, pojawia się do zdobycia w momencie, kiedy e, wygramy walkę. Pierwszy na liście, czyli w momencie, przypuśćmy, kiedy spotkamy, powiedzmy, zespół R z Blastoise'em na czele lub też z Snorlaxem, to on sam będzie do zdobycia poprzez złapanie na końcu. Zubat na Excellencie to jest to. <laughs> Poszło łatwo. Nowy wpis do Pokédexu. Nowy. <laughs> Pierwsze złapanie, super ekstra, jakie I V? Okropne. Pokonany. Coś jeszcze będzie w pobliżu? O, chyba coś tam widzę, ale mogę się mylić. Jest. Patrzcie, jaki zbieg okoliczności. Miał koło zespołu R. Sprawdzamy shiny. Nie shiny.
Dzisiaj jest ostatni dzień chyba. Dzisiaj tak, do końca dnia jest jeszcze ten shiny Pokémon. Ten tekst nie, ten tekst nie interesuje mnie, interesuje mnie ten. Don't tangle with us. I tak, wiele z was może powiedzieć teraz: Adrian, ale głupoty pleciesz, nie zawsze od tekstu zależy, jaki Pokémon jest. Macie rację. Są trzy teksty zespołu R, które nam nie mówią w ogóle, jakie Pokémony będą jego przeciwnicy. Dobra, no bo nam ucieknął. Don't tangle with us. Sprawdźmy przede wszystkim od razu, jaki to jest typ Pokemona. Mewtwo i Bulbasaur. Czyli definitywnie tu są trawiaste Pokemony. Bierzemy, walczymy, czyli Don't tangle with us. Są to Pokemony trawiaste. Tu chodzi bardziej o te ich macki. Trawiastych Pokemonów. Na trawiaste, ogień, pytanie. Pierwszy był zielony, czyli definitywnie każdy kolejny będzie trawiasty. Dobra, Brave Bird, pokażę, jakie masz tutaj. Oho, ho, jedno uciekło. Dwa, więcej. <laughs> Super effective. Latający oczywiście super efektywny. Kolejny Bulba, czyli ostatni będzie prawdopodobnie, prawdopodobnie Venusaur. <laughs> Ivysaur jednak. W momencie, kiedy zobaczycie tekst uh-huh, You are ready to be defeated? Coś takiego, to spotkacie Snorlaxa. No, Excelenta dajcie. Eee, jest! Udało się z Excelentem. I nie straciłem ani jednego Pokemona. Trzy bole. Pięć boli. Nie shiny. Także tutaj jeszcze nie potwierdziło nam więcej osób niż jedna, więc istnieje możliwość, że będą shiny, aczkolwiek nie jest to pewne. Nagrajcie. Ciekawe, czy wciąż jest ten drugi jeszcze. Bo widziałem zaraz obok. O kurde. <laughs> Poleciała postać i jest kolejny. Na samym rondzie. Nie oddalajmy się zbyt daleko, bo już nam zniknęły, ale wciąż możemy kręcić. Więcej przedmiotów, super ekstra, Filip Banki. Do you know how hot Pokémon Fire Breath can get? Pokémon ognisty. Pytanie, czy Charmander, czy coś innego w końcu? I teraz tak, mają ogniste, definitywnie wodne. Tylko pytanie właśnie. C P mniejsze. <laughs> Jestem mega ciekaw. Mamy Blastoise'a, mamy Relikanta i niech będzie ten Shiny. <laughs> Jestem mega ciekaw, jak to pójdzie. Jestem ciekaw, czy rozwaliliśmy zagadkę C P. Definitywnie nie. One są po prostu mega kozakami. I trzeba mieć potężne Pokemony, żeby z nimi walczyć. Czyli definitywnie jestem pewny, że tu chodzi o level gracza, a nie Pokemony. Pyk, pyk, pyk. Trzy wystarczą. Mam nadzieję. Aczkolwiek podwójną odporność miałyby Pokemony wodno-ziemne. Jakim jest Rhyperior.
Czekaj, nie, on ma ataki tylko takie. <laughs> Ale dałem ciała. Ale zwróćcie uwagę, jakie obrażenia tutaj ma. Jedno zwycięstwo jest takie, że po prostu przeciwnik nie używa tarcz. To jest dobre. Swamperty są ekstra, jak widzimy. E, zdążysz! Nie zdążył. Szybkie tutaj ruchy ataku pierwszego, by naładować atak. Także definitywnie Pokemony, które będą najlepsze do przeciwnika, w sensie przy, wobec walki z Teamem zespołem R, to będą Pokemony wszystkie z Community Day. Także ogarnęliśmy tutaj zagadkę zespołu R. Jaką technikę używają? Jest to dopasowane C P do levelu bohatera, do levelu gracza, a nie do Pokemonów. Także tutaj każdy ma wykorzystywać najsilniejsze danego typu, jakie posiada. I oczywiście do złapania jest na pewno Charmander. Jakby inaczej. Może nie jest tak trudno łapać, ale definitywnie jest trudniej walczyć. I to mi się podoba. Także jest to dopasowane do levelu gracza. Definitywnie. I I V okropne. Ale quest ukończyliśmy. Pierwsze spotkanie. Jest to Koffing. Jak znacie oczywiście z anime, Koffing był Pokemonem, który należał do mm, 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 Jamesa. A jakiego Pokemona miała Jessie? Oczywiście tutaj Arbok, ale oczywiście pierwszy był Ekans. I tutaj Ekans na pewno. Jestem niemalże pewien. Dokładnie. Dziękuję za ciężką robotę, Try. Candela i ja ukończyliśmy troszeczkę badań nad Shadow Pokemonami. I nauczyliśmy się, kiedy Pokemony stają się silniejsze poprzez walki, poprzez treningi, te Shadow Pokemony wydają się overpowered, czyli O P, poprzez ich nienaturalną rzecz. W rezultacie ich ciało przeżywa katusze, bo nie mogą opanować w pełni siły, która przez nich płynie. Nie przejmujcie się, bo oczywiście możemy pomóc tym Pokemonom poprzez ich wzmocnienie w momencie, kiedy używamy czegoś takiego jak puryfikacja, czyli oczyszczenie. Czy pomożesz mi oczyścić Pokemony, Try? Jak najbardziej. Trzy razy oczyścić Pokemony, trzy tysiące dusta. I taka ciekawostka, jeśli chodzi o questy. O, jednego wystarczyło. Jeśli chodzi o... źle, o jego atak. Bo aktualnie ten Pokemon został oczywiście oczyszczony, ale z uwagi na to, że on otrzymuje atak unikalny Return, możemy go zmienić Charge T M-ką w tym przypadku na jakiś inny, jednak nie możemy się nauczyć go ponownie. Także jeżeli chcecie zatrzymać ten atak, to oczywiście nie używajcie Charge T M-ki, bo później go nie otrzymacie ponownie. Squirtla nie potrzebuję, to go oczyścimy. Hmm, Zubata chyba również nie potrzebuję. I quest ukończony. Z tego co wiem, ostatni etap jest tylko nagrodą. Bez tutaj żadnych questów. Ale sprawdźmy. Raz i trzy tysiące.
Troszeczkę żałuję, bo jednak pięć tysięcy tutaj byśmy mieli za pierwszym razem, więc no powiedzmy, Star Piece się opłaca używać w momencie, kiedy się kończy ten quest. Wow, dziękuję oczywiście za pomoc w pokonywaniu Pokemonów, które oczywiście należą do Teamu Rocket, Teamu Go Rocket. Po procesie puryfikacji oczywiście Pokémon cieszy się świetnością, w sensie cieszy się niesamowicie i mm, pozbywa się ataku Frustration i otrzymuje Return. Teraz mamy wiedzę większą na temat Pokémonów Shadow, jednak wciąż potrzebujemy pomocy twojej w momencie, kiedy spotkamy przy Pokestopach zespół Team Go Rocket. Świat jest pod presją ataku. Czy możemy tutaj ocalić go? Mam nadzieję, że nie ma nic więcej do... Nie kończył frazy. Zwróćcie uwagę. I teraz ciekawostka dla osób, które oglądają do końca. W momencie, kiedy oglądaliśmy trailer do premiery zespołu R, w dwudziestej pierwszej sekundzie pojawia się postać. I definitywnie jest to postać Giovanniego. Tak, jest to szef zespołu R. Istnieje możliwość, jestem niemalże pewien, najlepszym ulubionym Pokemonem z zespołu R, jeśli chodzi o szefa, jest Nidoking. No i ewentualnie Mewtwo. Definitywnie obstawiam, tutaj będzie wkrótce oblężenie gymu przez zespół R. I pierwszym Pokemonem, którego spotkamy w wersji Shadow, będzie Nidoking. Męski Nidoking. Ale oczywiście warto zachować zimną krew i poczekać na rozwój wydarzeń. A póki co tysiąc dusta, tysiąc dusta, tysiąc expa i trzy nagrody. I tak kończymy quest dla profesora Willowa. Tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się. Heja!